Zadanie 20. Dany jest zbiór E, w skład którego wchodzą elementy A takie, że A jest równe n kwadrat i jednocześnie n jest mniejsze lub równe 4 i jednocześnie n należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. To, że n należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich, to oznacza, że my tutaj nie bierzemy zera pod uwagę. Czyli w tym przypadku najmniejszą liczbą, która będzie należała do tego zbioru, będzie liczba 1. W kolejnym kroku zwracamy uwagę na to, że n musi być mniejsze od 4. Zapiszmy sobie, że n jest mniejsze od 4 i gdybyśmy tutaj rozważali n na zbiorze liczb rzeczywistych, tutaj zaznaczam, że oś podpisujemy n-ką, nie x-em. Bardzo często zdarza się, że uczniowie lub studenci po prostu traktują tego typu podpisywanie osi na pamięć, podpisują x-em, nie zwracając uwagi na to, że nie wiadomo tutaj to nie jest x, tylko n. I gdybyśmy tę nierówność potraktowali na zbiorze liczb rzeczywistych, to tutaj należałoby powiedzieć, że do tego zbioru należą wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do czwórki, przedział prawostronnie zamknięty. Ale my widzimy tutaj w tym zapisie, że n musi być liczbą naturalną dodatnią, czyli musi należeć do tego zbioru. Czyli my musimy z tego przedziału właśnie wybrać te liczby. Ponieważ n jest liczbą, znaczy ponieważ n jest tutaj z plusem w indeksie górnym, to znaczy, że nie bierzemy zera pod uwagę, czyli najmniejszą liczbą tutaj będzie jedynka, potem mamy liczbę 2 i następnie mamy liczbę 3. Czyli tutaj de facto n będzie należało do zbioru, no i oczywiście tutaj jeszcze czwórka, bo to jest przedział prawostronnie zamknięty. Czyli do n będą należały następujące liczby. 1, 2, 3 i 4. Dalej już kolejne liczby nie mamy, czyli jest to zbiór czteroelementowy. W kolejnym kroku wracamy tutaj do tego zapisu, czyli a musi być równe n kwadrat. Co to oznacza? To oznacza, że każdą z tych liczb musimy podnieść do potęgi drugiej. Czyli wartość liczby a1 to jest nic innego jak 1 do potęgi drugiej, czyli po prostu 1. A2 to jest właśnie już nie jedynka, tylko oczywiście dwójka do potęgi drugiej, dwójka, czyli po prostu druga liczba z tego zbioru, czyli to jest 4. Kolejną liczbą to będzie 3, czyli kolejna liczba z tego zbioru podniesiona do potęgi drugiej, to jest 9. I ostatnią liczbą w zbiorze E to będzie ta liczba, czyli 4, podniesiona do potęgi drugiej, czyli tutaj mamy 16. Oznacza to, że w zbiorze E znajdują się cztery liczby. 1, 4, 9 oraz liczba 16. I to jest odpowiedzią do naszego zadania.